Consistency. W sumie uplink nie wydaje się taki zły. Też. No wezmę consistency. Z tym mam największą szansę na zabicie unita, I guess? Bo maskotek to nie ma co wkładać. Bo maskotkami nigdy nie będę zabijał unitów.
A beacon in battle.
A więcej damage'a trzeba wrzucić. Dawaj, zultuj jeszcze raz, tylko tutaj. No ty kasztanie, no! Po co ja Lux wrzucam pod zabijanie unitów, jak ona nie potrafi? O Boże. Dobra, czy ja chcę tutaj grać pod Yuumi, czy nie chcę tu grać pod Yuumi? Gościu, grasz maskotki. Ten też ma maskotki. Jezus, gracze maskotek. Dajcie mi żyć. O, dobrze trafiła. Dobry unit zultowała. No way. Let's go. Jeden unit zabity. Nice. O, chyba wiem, na kogo będę grał w next rundzie, co? Mam takie przeczucie.
This is no challenge.
<laughs> Ze wszystkich unitów to musiała być Annie, nie? Z tą kropelką, co? Wydaje mi się, że inaczej się tego nie dało zrobić.
Okay, we're in.
Someone strong.
The hammer does most of the work. I just swing it.
I will not bend.
Ostrzegawczy widz. O, dzięki Omnik. Dzięki, dzięki za wsparcie. Tutaj cheerowanie. No ale mam Ankę 2. Więc to się jakby zeruje, nie? Open my eye, blind me with your... Co warto grać w tym secie? Obecnie... Co? Jax dalej jest spoko, Zoe jest spoko. Co jeszcze jest spoko? MFK jest spoko. Yuumi z maskotkami jest spoko.
I'll see this through. Go time.
It's just business.
I was built for this. I've trained for this. I'll deal with it. You're in bite range. Let's make this fun.
Potrzebuję jeszcze kilka upgrade'ów. Żeby tutaj zwinstreakować teraz. Czy kilka rolek.
Vi stands for vicious.
This work isn't for amateurs.
Okej. Dobra, potem sprawdzę tego Admin, I guess.
Okay, we're in.
W sumie bez Oxforce'a to nie ma sensu. W sensie, bo z Oxforce'em to by było git, bo by Anka przeżyła do drugiego Castesona i by miał wystarczająco dużo frontu, ale teraz to I guess jest trochę za mało, powinienem grać drugą Ankę i Ramusa. No, sensu to było. Ale jakbym miał tutaj Oxforce'a, to by było spoko. Okay. Let's go. Wydaje mi się, że teraz mogę go pokonać. O, Rammus drugi cast? O, lucky. Huge win.
I'll deal with it.
Nie no, potrzebuję Alistara, to jest jakiś żart bez Alistara. Wait! O, ale close to było. Nie mam frontu, żeby to grać. Gdyby to był ten supportowy augment, to by było zajebiście. Może to zroluję? Nie, no nie będę. Cena jest broken? No, zgadzam się. Ta Soraka jest dobra? Nie wiem. Jaki to ma average? Dobra, zaufam, ale... No niech będzie. W sumie to jest Soraka 2. I guess to jest Soraka 2. No skitu. Jakbym zapomniałem, że to jest Soraka 2. Tylko muszę to jakoś obrócić, żeby miał lepszy front. W sumie lepszy front w tym spocie to jest trafienie Alistara 1 tak naprawdę. Bez kitu. Alistar 1 to jest mój lepszy front. Czemu ja nagle roluję jakiegoś tego na trójkę? Potrzebuję Alistara 1 bez kitu, to jest wszystko, czego potrzebuję. Nie wiem, czy nie powinno tak wyglądać w ogóle. The Yuumi jest taki useless. Sona jest git, ale Yuumi jest giga useless. Rammus 3, I guess, i LeBlancin? Idę po chain, I guess. Zostawić sobie tego. Ono. Roluję Donki 3, I guess. Okej. O mój Boże, lepsi arkaniści. Dlaczego arkaniści dawali 20, a to daje 30? Czy to jest niezbalansowane, czy mi się wydaje? Dobra, z tym adminem to jest GG.
No, przegrałem na jakiegoś kurwa Jaxa XD. O wow. Halo, kastujemy, wstajemy! Paścik dla pańcia? O, dziękuję. Jezus, czy to ona zmarzy mi Sorakę? O, dobra, przeżyła, let's go. Soraka przeżyła, przeżyła. Policja przeżyła. A co z tego, że przeżyła? Jaki ten komp jest dęty, no. O wow. RFC Yomi. No nie, wezmę dwa itemy na Sorakę. Chyba nawet tam to BT na Sorakę. Ona często klaczuje. Szczerze mówiąc. Robię coś takiego. Jak będą AP itemy z gadżetera, to będę dawał na Zoe. Jak będą tanki itemy, to będę dawał na Ankę po prostu. Tak mi się wydaje. W sumie powinienem Zoe wysłać na backline, I guess. No, powinienem Zoe wysłać na backline. Chain CC Ramusowo, let's go. Nie, no czemu ten Jax się daszuje do mojej Zoe? Wytyfy? Nie, no to musi być jakiś scam największy. O wow. Let's go. Problem jest tylko ten skurwysyn z tą Yuumi, nie? Czy on mnie może zone-shotować? Może mnie nie zone-shotuje.
Nie no, Nunu jest takim fake unitem. No way, że grasz tutaj Nunu. To jest zawsze Lulu. Ja już grałem, ja już miałem ten spot kilka razy i zawsze wrzucałem Nunu, to nigdy nie jest Nunu. Jebać tego kasztana. Ja mogę zlokować, jak tutaj wygram. Bo ja będę miał creepy. Ale to zawsze jest 4 hard tutaj. 4 hard jest zbyt broken. Trust, trust. 4 hard jest tutaj. Wydaje mi się, że to jest na pewno ten board tutaj. Nie, ale grałem właśnie te spoty takie hartowe, hartowo-zojowe już kilka razy i nie wiem, Nunu to jest zawsze bait. W sensie, no nie no, to zawsze bait po prostu. Co mogę? Wow. Trochę głupio by było zrobić bottom, będąc one off, one off. Jak tu nie będę miał nic w sklepie, to będę musiał sprzedać jedną z nich. Wydaje mi się, nie będę greedował. Mam tu Jaxa 3 w pulu. Którą sprzedajemy? Chyba LeBlankę, co? Okej, jest LeBlanka. O, to może dobrze jakieś itemy dostanę. Come on, itemki?
What a treat.
Okej, <laughs> upgrade, I guess.
No jak ona nie... Nie, no jak moja Anka nie dożywa do castu Sony, troll despair. Ale chyba i tak wygrywam, nie? W sensie bez Hearta to było gra pod top 4, ale z Heartem to jest gra pod top 1 easy. <laughs> No co? No i tak bym trafił. Wy, ty, wy, o czym wy mówicie? Ja zawsze trafiam z tego spotu. Let's go, mamy drugiego subika. I'm on fire. Kurde, czy to będzie Leona 2 div? Chyba będzie Leona 2 div. Jest jakiś stunik jeszcze? O, no way. Jeszcze jedną szansę mam. No, bez kitu, Leona ma teraz. Jaki był zakład? Od osoba na top 2. Znaczy zakład już wygrałem, ale teraz jeszcze mogę gierkę wygrać, nie?
Dobra, Ekko jest na... Ekko chilluje Jaxa, to jest bardzo ważne. Ekko chilluje Jaxa. Jax jest chillowany. Anka jeszcze żyje. Soraka już nie. Let's go! Chilling diff! Ale przychillował ten Ekko tamtego Jaxika, nie? Widzieliście, jak przychillował? Dude. Being chilling było na Jaxie.